Witam serdecznie wszystkich słuchaczy w dzisiejszym wydaniu naszego szalonego quizu. Jeszcze raz przypomnę Państwu zasady gry. Każdy z uczestników musi w określonym czasie wypowiadać się na temat podany przez nasze szalone jury. A tematem dzisiejszego dnia jest...
W moim sąsiedztwie typów jest wielu, od twardych graczy do miękkich leserów. Choć oczywiście odwrotny to biegun, jedni i drudzy jakby z tych samych genów. Pierwsi są sztywni jak jacyś zombie, sam czasem nie wiem, czy to człowiek, czy pomnik. Są tacy twardzi jak czerstwe pieczywo, chłopcy z ferajny jak Robert De Niro. A znów ci miękcy do bólu giętcy, jacyś tacy wystraszeni, każdy z nich to święty, ten syn mierzi. Po co lecić w ekstrema? Nie bój się podbić, to ruszymy temat. Rozbijmy schemat, gdzie plus i gdzie minus. Wstawmy tu luz, blues i deczko chillu. Ten beat popera, wystarczy się luźno, tak. Poczuj ten klimat, nim będzie za późno.
Jestem na sztywniutko hip-hopowcem. Konopie są mi obce, tak jak wszelkie myśli sprośne. Niektórzy myślą, że mam non stop wyjebane. Mój hip-hop zlewają się z tym, co mówię na poważnie, ale na to akurat mam faktycznie wyjebane całkiem. Palę, piszę te nieuczesane pancze. Patrzę na ludzi, których mocno pieką dupy. Patrzę na dupy, którym ostro sterczą tuty. Jedni i drudzy chcieliby być zarobieni, lecieć na wczasy do Turcji lub do Tunezji. W opcji all inclusive są w stanie wiele poświęcić. Uśmiechy z nich spiętych jab dawno zeszły. Sam nie jestem ziomuś, oazą spokoju. Mam huśtawki nastroju, w opór problemów na boku. Lecz z innymi nie obchodzę się jak kołtun. Też pokaż, że jesteś w porządku.
Wchodzę na grubo, inaczej nie potrafię. Na czas jednego bitu składam własną mafię. Pięciu MC gotowi podać ręce, więc nie rób tyle turbulencji, kiedy kręcę. Bo wysypie się cały ten plan, który ułożyłem, zanim wszedłem na plan. Pokój tobie, bracie, pokój siostro, oby już jutro nie było tak ostro. To właśnie jest to nowe oblicze. Każdy z nas często musi nastawić policzek. Pytanie, kto pierwszy się odważy, zanim coś dotrze.
Tak to robimy we Wrocławiu, skurwysyny!
7-1! 7-1, pastorka, komisku, H50. Beeeng! Nie, cześć. Patrz, pastorka masz. Beeeng! <laughs> Tak jest! Webster Małeja, nie?
Webster ma swego, ja. Pokaż jeszcze, bang!
Bang! Bang! Masz, wyłącz.